Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Rybka. Jak widzicie, ryby pływają w nowym zbiorniku. Był u mnie właśnie Darek z Rudy, pomógł mi wypoziomować stolik, wypoziomowaliśmy, postawiliśmy akwarium, no i go zrobiłem. Było trochę roboty, ale wszystko gra w tym akwarium, nic się nie dzieje na razie. Wiadomo, świeże musi dojść. Kultury bakterii wlałem, przeciw chlorowi tak samo. Długo nie stało, 3 dni bez ryb. Później wrzuciłem parę molinezji, no i resztę ryb wrzuciłem, także się nie czaję. Niech dojrzewa, niech dojrzewa. Co chciałem wam jeszcze powiedzieć? To chciałem powiedzieć, że Kuba Smok Akwariowy zapomniał wstawić, znaczy wstawił link od tego kanału, ale polecam jeszcze raz Aqua kanał. Wstawię link pod moim filmikiem jeszcze raz. No i Kuba Smok Akwariowy oczywiście wstawi na następnym filmiku. Także Kuba, nie zapomnij. Dobra, co tu teraz wam mogę powiedzieć? Samiec z samicą, zbrojniki 2 są w 120, bo przenosiłem, jak robiłem restart, przeniosłem z tą samą wodą do 120, bo złożyły ikrę. Jak się wyklują młode zbrojniki, to wam pokażę na filmiku. I właśnie też rozmawiałem przez telefon z Przemkiem Wieczorkiem, także żeśmy się dogadali, jest wszystko ok, pełna kultura, porozmawialiśmy sobie i wszystko jest załatwione, tak właśnie powinno być, a nie wylewać gorzkie żale na YouTube akwarystyczny. Także każdy tak powinien sobie sprawy załatwiać, porozmawialiśmy, jest wszystko ok, także żadnego problemu nie było. Tu u mnie był właśnie Darek z Rudy, pomógł mi właśnie wypoziomować stolik, razemśmy wypoziomowali, także wszystko gra. Jak widzicie, ryby szaleją w akwarium. No i na pewno chcecie wiedzieć właśnie, jaki to jest litraż, to wam podaję wymiary tego akwarium.
To jest tak, jak wiadomo, jak zamawiałem u Przemka Wieczorka stolik, zamówiłem szerszy i dłuższy, dobrze Przemek o tym wie. No i już Wam podaję dokładne wymiary tego akwarium. To jest tak, 1,53 m długie, 52 cm szerokie. Wysokie miałem zrobić na 60, ale zrobiłem na 58 wysokość akwarium. Także wymiary macie podane. I jeszcze mam po centymetrze luzu z każdej strony na stoliku. Tak sobie zostawiłem. I co jedynie tylko musiałem zrobić, to musiałem zrobić nowe szyby. Oczywiście prowadnicę zostawiłem od Przemka Wieczorka. Zostawiłem prowadnicę, a na miejscu mi szklarz dociął od razu, tylko poczekałem. Szyby wyszlifował po prostu szersze, bo tamte nie pasowały. No właśnie Przemek Wieczorek się pomylił, co chodzi o szerokość tamtego akwarium. Nie było to 38 szerokości, tylko więcej. Może się pomylił z akwarium z Darka z Rudy, ale dobra, każdemu się może przytrafić. Także Wam pokażę, jak to wygląda. Zrobione jest, no muszę powiedzieć, perfekcyjnie. Pokażę Wam zaraz górę. Tak samo mi przykleili jak Przemek Wieczorek te listwy, co są, żeby nie było widać tafli, no ale wiadomo, woda paruje mi i tej wody troszeczkę zawsze ubywa. Co drugi, trzeci dzień muszę dolać. Także już Wam pokazuję górę. Nie jest tak szeroko przyklejone. Po prostu chciałem osobiście sam, żeby było przyklejone te listwy równocześnie z górną szybą. To jest szyba dziesiątka w tym akwarium. Już Wam akwaryści pokazuję.
Tu jest właśnie takie listewki z szyby czarne przyklejone, żeby nie było właśnie widać tafli wody. I tak tutaj właśnie te prowadnice, jak widzicie, widać. Są położone, to są od Przemka właśnie. No i szyby tylko po prostu są poszerzone. Nowe, podocinane, poszerzone. Oczywiście tamte zostawiłem sobie, może się kiedyś przydadzą. No i tak tutaj mam właśnie dwie lampy. I tak to właśnie wygląda. Oczywiście dwie świecą 5 godzin. Później wyłączam jedną, świeci dłużej jedna. A dlaczego? Dlatego, żeby nie wywaliło mi tu za bardzo glonów. Chociaż szczerze Wam muszę powiedzieć, że po prostu chciałbym właśnie, żeby na korzeniach glony mi się pokazały, żeby się zazieleniło, bo to ładnie wygląda. Tak to właśnie wszystko jest. Wszystko gra w tym akwarium. No i cóż Wam jeszcze chciałem powiedzieć. Słuchajcie, zostaję przy żyworódkach, dlatego że po prostu nie mam warunków do stawiania następnego zbiornika. Po prostu jeszcze jedno miejsce mam, ale niestety żona się nie chce zgodzić. I na kompromis trzeba pójść. Nie to, że unikam, że nie będę zakładał Tanganiki czy na przykład Malawi, ale za jakieś 2-3 miesiące, może wcześniej, coś z tego zrobię. Jak dobrze pójdzie, także wtedy już będą warunki, to mogę sobie zakładać nowy zbiornik. Jak będę zakładał nowy zbiornik, na pewno będzie większy. No po prostu będzie większe mieszkanie, to i zbiornik będzie większy. Także zostaję na razie przy żyworódkach. To jak jeszcze co mogę powiedzieć, właśnie dwa zbrojniki są w 120. Jak się wyklują młode, pokażę Wam na filmiku, tak żebyście sobie widzieli. I tak to w sumie akwarium wygląda.
Tak to akwarium wygląda. Rybki sobie szaleją. Te ryby były przełożone po prostu do innego akwarium na czas właśnie restartu. Nic im się nie stało. Wiadomo, trochę miały ciasno, ale jakoś musiałem sobie dać radę. Także wszystko w porządku w tym właśnie akwarium. A dlaczego zostaję przy żyworódkach? No, mam do nich sentymencję. Od małego je trzymam. Nie wyobrażam sobie po prostu nie mieć żyworódek w akwarium. Także widzicie, jak się ganiają. Samiec samiczki gania. No i cóż, to by było chyba na tyle. No, akwarium wam pokazałem, wymiary wam podałem, bo każdego to tak strasznie interesowało. No to macie podane wymiary, żeby było uczciwie. Oczywiście paczki w poniedziałek powysyłam, tak jak obiecałem. Mam adresy już, także bez żadnego problemu. No niestety nie mam naprawdę warunków. Chłopaki u mnie byli, widzieli. Też sobie zażartowałem, że jeszcze postawię jedno akwarium, bynajmniej 100 litrów. Niestety żona się nie zgadza. No, trzeba się słuchać. No jak to się mówi, trzeba iść na kompromis. Po prostu będą warunki, będą inne akwaria. Mówię to szczerze. Także jeszcze do jednego pana się odezwę, co chodzi o filtr. To wyślę może 3 paczki. Zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, czy oni tych poczty nie pozamykają, czy co, ale w poniedziałek będę wszystko wiedział. Jak coś, to w poniedziałek wam wysyłam te dwie paczki, co obiecałem. Także żadnego problemu. Kanały też będziemy polecać. No i chyba to by było na tyle. Co jeszcze mogę powiedzieć, to pozdrawiam wszystkich. Darka z Rudy. Darek, dziękuję Ci za wszystko z całego serca. Naprawdę mi Darek z Rudy dużo pomaga. Bardzo dobry człowiek jest. No i też muszę pochwalić smoka akwariowego Roberta Włodarczyka, Krystiana 62, no i innych akwarystów na YouTubie. Także tak to wszystko wygląda.
Czekam właśnie teraz na wylęgnięcie się zbrojników. Jak się wylęgną, nagram wam filmik i pokażę. Także Aqua kanał, wchódźcie. Będzie jego link pod moim filmikiem. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Akwarystów i nieakwarystów, wędkarzy oczywiście. No i uważajcie na tego koronawirus, czy koronaświrus, jak to Krystian 62 mówi. Ale będzie może dobrze, no. Będzie dobrze, także słyszycie, u mnie dzieci też chore. Słuchajcie, też nie mogę wszystkiego przekładać na akwarystykę, bo po prostu mam ważniejsze sprawy. Kuba widział, Robert Włodarczyk, Krystian 62. Chodzi właśnie o dzieciaka. Także na razie daję sobie spokój. Trzymam to, co trzymam. Już nic nie wymieniam. Co chodzi jeszcze o właśnie piękne właśnie te ryby, co miałem. Podawałem do sklepu. Na pewno nic nie wyrzuciłem. Nie jestem jakimś zwyrodniałym człowiekiem, żeby rybkę wyrzucić. Tu miałem molinezję, taką, która mi się nie podobała. To nawet Kubie przez telefon mówiłem, co z nią zrobiłem. Wrzuciłem ją do soli. Nawet już jej się nie chce chorować, tylko jak mnie widzi, to chowa się tutaj z żartem, mówię, za rośliny, bo już takiej solanki nie chce przeżyć, jak przeżyła. Także rybka zdrowa pływa właśnie w tym akwarium. Także żadnej ryby nie piszcie głupot, że ja wyrzucam, jeżeli coś padnie, a każdemu pada, ze starości bynajmniej, to oczywiście, że ją wyrzucam. Nie ma takiej opcji, że trzymam w akwarium albo trzymam w akwarium. Po prostu wyrzucam i tyle. Także do następnego filmiku. Sorry za te przynudzanie. Ale jak widzicie, wszystko gra, jak to się mówi, buczy w tym akwarium. Pozdrawiam serdecznie wszystkich jeszcze raz. Do następnego filmiku. Cześć.